Projektem polskim, powojennym jest to, że Aleja Wojska Polskiego i Cytadela jest jednym obiektem. Jeżeli my to rozdzielamy, jeżeli mamy jed, dla mnie jedna rzecz jest kompletnie niepojęta. Otóż Żoliborz został wpisany do rejestru zabytków. Jak wiadomo, ten stary Żoliborz, czyli ten nowy Żoliborz, o tak można powiedzieć, ten po pierwszej wojnie światowej. I teraz tak, ten Żoliborz nie został zakończony. To po prostu ta praca, te dwadzieścia lat niepodległości Polski było za krótkim okresem, żeby Żoliborz został zakończony. Ale były projekty. Wyraźne zupełnie projekty. Były decyzje, jak on powinien wyglądać. I jak do tego konserwator zabytków się zapatruje. Czy te projekty również powinny być wpisane, Państwa zdaniem, do rejestru zabytków i powinny być kontynuowane, czy powinniśmy o nich zapomnieć i robić tak, jak nam się w tej chwili ewentualnie wydaje. I muszę powiedzieć jedną rzecz, że ta gigantyczna Aleja Wojska Polskiego o szerokości ponad osiemdziesięciu metrów, tu cytuję dokładnie Heymana, nie ma żadnego znaczenia komunikacyjnego. Tam są dwie uliczki jednokierunkowe o, nie, o niezbyt nasilonym ruchu, a jednak jest taka wielka. Heyman, jako że pisał tą książkę w siedemdziesiątym szóstym roku, to napisał takie zdanie, że nie wiadomo dlaczego. No cóż miał zrobić w pełnym komunizmie z tym zdaniem? Musiał coś takiego napisać. Natomiast wiadomo dlaczego. To była Aleja Chwały Oręża Polskiego, która po pierwsze wychodziła z placu Gwardii, Gwardii, to znaczy placu yy, Koronnej, jak on się, zapomniałem wszystkiego, no, wychodziła z Cytadeli, przechodziła przez plac Inwalidów. Do dzisiaj ludzie nie bardzo wiedzą, o jakich inwalidów chodzi. Otóż chodzi o inwalidów wojennych. A pomyłka, dlaczego nie, nie było napisane już przed wojną o inwalidów wojennych? Bo to było oczywiste. We Francji jest plac i pałac i, i, i jest plac inwalidów, prawda? Plac des Invalides i kościół des Invalides. W tym kościele jest grób Napoleona i po, we francuskim języku inwalida to jest inwalida wojenny, a inwalida cywilny nazywa się handicapé. Po polsku to jest przemieszane. Inwalida to jest człowiek uszkodzony, że tak powiem, z jakimś ubytkiem, czy takim, czy innym, jest, jest inwalidą. I to chodziło o inwalidów wojennych oczywiście. Dalej przechodziło do placu Grunwaldzkiego, w którym było ogromne założenie gwieździste, też na modłę francuską.
I gdzie były ulice wszystkich poszczególnych broni, były łączności, kawalerii, artylerii, piechoty i tak dalej. No, przyszedł komunizm i te myśli wszystkie były no, bardzo niepopularne, dlatego że przede wszystkim to była pamięć dwudziestego roku wojny, wojny polsko-sowieckiej, bo to już nie rosyjskiej, tylko polsko-sowieckiej, więc to była rzecz w ogóle zakazane myślenie na ten temat. No ale jesteśmy już w zupełnie nowych czasach, już wiele, wiele lat po tamtym, po tamtej okupacji kolejnej i powinniśmy zacząć myśleć już rzeczywiście po polsku. I temu między innymi służy to nasze spotkanie dzisiejsze. Proszę Państwa, otóż ten pomnik, który jest czynu zbrojnego Polonii Amerykańskiej, tak się nazywa, ale w rzeczywistości jest to pomnik wojny dwudziestego roku i przedstawiający wielką, wielkie zwycięstwo Polski nad y, możliwym zalewem komunistycznym całej Europy. To zostało bardzo uznane jako jedna z osiemnastu batalii ratująca Europę, wygraną przez Polskę. I jest taka rzecz, że każdy w zasadzie pomnik martyrologiczny powinien być i jest pomnikiem zmartwychwstania, pomnikiem radości z tego powodu, że y, osiągnęło się jakiś, jakiś sukces, bardzo często wielkimi ofiarami. I tu jest taka zasada przyjęta, że jest to piramida, jak widzicie, i ten kamień jest wysunięty i na tym wysuniętym kamieniu do góry jest pomnik. Co to znaczy kamień usunięty ze skały? Jest to grób, jest to grobowiec, bo piramida jest grobowcem. Kamień usunięty jest symbolem, symbolem. Proszę Państwa, jesteśmy przed zamurowanym wejściem do grobowca. Jak, dlaczego tak to uważam? Bo jest to piramida, z której wysunięty jest kamień, czyli kamień jest ten, na którym stoi ta rzeźba właśnie tego zwycięstwa polskiego. I muszę powiedzieć, że ten projekt po prostu nie jest zrealizowany do końca, bo w rzeczywistości w tym miejscu miał być otwór, tu się zaczynały schody na dół i całe pomieszczenie wewnątrz tego, tej piramidy mogłoby być wykorzystane i nadal może być wykorzystane na jakąś funkcję właśnie jakiejś sali pamięci, tradycji, jakieś fotografie, mogłyby być tutaj jakieś warty harcerzy. Można by to bardziej uczcić.
Stoimy tutaj, proszę Państwa, już z drugiej strony Alei Wojska Polskiego, zbliżamy się do fosy Cytadeli. Przed drugim, a właściwie pierwszym, bo wcześniej on został zrealizowany, pomnikiem dywizji pancernej generała Maczka. I ten pomnik jest również bardzo ciekawy. Mianowicie przepiękna kolumna ze wspaniałym orłem i z tą husarską zbroją na górze, symbolizująca patriotyzm Polski. Co jest na ziemi, to jest, proszę Państwa, ślad. To jest jak gdyby wycinek mapy działalności dywizji pancernej generała Maczka. I jest to ślad gąsienicy czołgowej i to, te, ta przestrzeń między tym szlakiem bojowym miała być wypełniona wodą. To był piękny projekt Andrzeja Kicińskiego, notabene autora projektu Powsta- Muzeum Powstania Warszawskiego, Powstanie, przepraszam, Muzeum Wojska Polskiego w Cytadeli. Świetnego architekta, ale niestety on był nie, nierealny, dlatego że w naszych warunkach utrzymanie jakiejś wody jest tak trudne, że po prostu on tu była kiedyś woda, to było zaśmiecone, to były problemy i to się nie udało zrobić. No Andrzej Kiciński do śmierci nie mógł tego sobie y, przeboleć, że to nie zostało zrealizowane, mimo że zostało zatwierdzone. I rzeczywiście piękny projekt, ale nierealny. Ale to, co chcę powiedzieć tutaj, co jest istotne, że w Alei Wojska Polskiego mamy już dwa bardzo ważne pomniki. Działalność generała Maczka i również wygrana wojna dwudziestego roku. Będzie jeszcze więcej. Plan miejscowy przewiduje tutaj inne pomniki yy, właśnie pasujące do funkcji Alei Chwały Wojennej. Proszę Państwa, teraz na wschodnim zakończeniu Alei Wojska Polskiego jest tutaj taki budynek fortyfikacyjny, stary, on jest opuszczony, nie zamieszk- nie wykorzystany, choć mógłby być wykorzystany. Natomiast to, co jest tutaj ciekawe, i teraz się przemieśćmy tutaj na tą stronę, to jest właśnie ta, ten fragment fosy, który według projektów przedwojennych był, yy, był yy, po prostu przykryty, był zabudowany. Tutaj był most, który łączył na poziomie Wprowadzał Aleję Wojska Polskiego pełną szerokością do Cytadeli. I to był ten symbol, symbol zwycięstwa Polski nad Imperium Rosyjskim. Cytadela, jak wiadomo, jest twierdzą rosyjską. I dla Polaków wartością Cytadeli nie jest sama twierdza, bo twierdz obcych na terytorium Polski jest ogromnie dużo. Natomiast to, czym jest Żoliborz jako symbol niepodległości Polski, jest faktem zdobycia tej cytadeli przez Polaków. I do tego no, powinniśmy, mnie się wydaje, dążyć, pamiętając o naszej historii.